Siemanko widzowie, witam was w nowym filmie. A więc dzisiaj będziemy odnajdywać seed Minecrafta z pierwszego sezonu. A więc naprawdę nieźle będzie i pewnie powiecie, ale jak ty to zrobisz? Otóż jest to bardzo proste. Bodajże w drugim odcinku pierwszego sezonu podawałem swój seed. A więc jeśli teoretycznie go przepisać i go zapamiętać, to byśmy mieli dokładnie ten sam seed.
Witam was w drugim odcinku z Minecrafta.
A więc puszczamy. Będzie taka lekka reakcja.
Tak jak mówiłem w poprzednim filmiku, miałem plan na drugi odcinek, który teraz wam zdradzę.
Rozumiecie, że ten seed ma już prawie 2 lata?
A chodziło mi o anarchię SMP. Tak, robię swoją anarchię SMP. To jest serio mocno.
Czekaj. W sumie? Czekaj, w sumie. Czekaj. Za dużo czekaj tu jest. Ale dobra. Już wiemy prawdopodobnie, który to jest seed. Tam było w tym seedzie 12 dni. Ja pamiętam, ten seed dalej mam nienaruszony. A więc jeśli to się potwierdzi, to powinien to być ten seed. 10, 19, nawet data się zgadza. A więc powinien to być ten seed. Chociaż w sumie, czekajcie. Żeby nie rozwalić sobie tego, to włączymy to sobie na creative. Żeby wiecie, tego seeda po prostu nie stracić. A więc jednak nie będziemy zapisywać seeda, tylko po prostu znajdywać. Po prostu ja pamiętam, że tam na survivalu byłem, a więc zamienimy sobie na creative'a i wszystko nam pozostanie chyba. Co nie? No dobra, jesteśmy już. Że właśnie ja wcześniej szukałem, ale nie mogłem tej daty znaleźć. Aż wreszcie mnie, kurde, olśniło. Że takie... Kurde, chyba seeda podawałem. Dobra. To powinien być ten świat. Okej. Kreatywny i możemy zagrać. Dobra. Zobaczymy, Czy dalej tutaj to jest? A jeśli nie, to nie wiem. I jeśli to jest ten seed, to naprawdę kocham cię, stary Kubo, sprzed prawie 2 lat, że zapisałeś ten seed. Po prostu to jest coś świetnego. Po prostu już wtedy mój mózg był tak mądry, żeby to po prostu zapisać, żeby tego nie usunąć. A więc trochę będziemy musieli poczekać, bo kiedyś to ruszało się jak masełko. Nie? No a teraz no, ładowanie trochę dłużej trwa. To znaczy trochę, no bardzo długo. No jakby widzicie, już czwarta minuta filmu, my próbujemy znaleźć tego seeda. A jeśli ja usunąłem tego seeda, to no to jesteśmy, jak się mówi, nigdzie. Po prostu nigdzie jesteśmy. Ale także mamy drugi ratunek. Dobra. Czekaj. Czekaj, czekaj. Nie, to nie jest ten seed. Ale... Co jest? What? O! Okej. A to są te dragonsy! Ja pamiętam od Petera, jak miał. Dobra. Ale jak wiecie, mój seed to nie jest. A więc spróbujemy tego drugiego seeda. Proszę, aby to był ten seed. Bo jeśli nie, to samego siebie tak skopię. Dobra. Mamy dwa. Mamy dwa seedy dokładnie z dnia, kiedy porzuciłem ten serwer. I pierwsze, co tam było, czyli właśnie ostatnio grane 19 października 2024 roku, no to jak sami widzieliście kilka minut temu, no nie był ten seed, a więc jeśli to nie będzie ten seed, no to się rozpłaczę chyba. Ale dobra, już dobrze się ładuje.
Chyba kamień sprzed 2 lat dalej się trzyma. No. No i czekamy. Jeśli to nie będzie to, to oczywiście mamy ratunek, a więc wszystko będzie dobrze. To znaczy chyba wszystko. I chyba dobrze. No powiem wam, naprawdę bardzo krótko czekam, no. Dzięki Mojang. Kiedyś to tak szybko sunęło. A teraz to ledwo co sunie. O, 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 o. Ale się posunęło. A, no i jestem trochę chory, a więc jeśli kichnę, to możecie na zdrowie napisać. Jak słyszycie. Okej. Nie. Serio? What the hell? Czekaj. Czekaj, czekaj. A co jeśli stworzyłem jeszcze jakiś nowszy świat? No to jesteśmy zgubieni. Ale dobra, zobaczmy. Drugi odcinek. Zobaczmy. Dobra. Dół, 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 dół. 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 Dobra. Już, już, już. Okej. A więc
Witam Was w drugim odcinku z Minecrafta.
poczekajmy.
Tak jak mówiłem w poprzednim filmiku, miałem plan na drugi odcinek, który teraz Wam zdradzę.
Będziemy odkrywcami. Jej!
A chodziło mi o anarchię SMP. Tak, robię swoją anarchię SMP.
Jak to może wyglądało?
To jest serio mocna i gruba akcja.
Boże. Totalnie Peter sytuacją. Dobra.
A, R,
Anarchia.
Albo
I to jest ciekawe. I to jest ciekawe, że Seedu z taką nazwą nie zobaczyłem.
Kubolandia
Nie znalazłem. Jak sami widzieliście kilka minut temu.
S M
Ech. Kubolandia SMP.
Poszła?
Okej. Tryb wieloosobowy.
Żeby nie było, że
Dobra. Dobra. Czekajcie.
10 minut tak
Ech, tutaj już wracam.
ale
Już mniej więcej wiem, ale
przed chwilą używałem tego.
Muszę zrobić swoją anarchię, tylko inną.
Że jakby.
Dokładnie tak.
Dobra.
Let's go.
I to nie jest ten świat, ale przy okazji znajdziemy obydwa te światy. Czyli jeszcze trochę tutaj. Nie. Gdzieś tutaj. Dobra.
Kubolandia S M.
Dobra.
Poszła?
Zobaczmy tutaj. Jeśli.
Żeby nie było.
Okej, mamy. Powrócę za